Witajcie, ja z tej strony. Mam dla Was dobre nowiny. Dzisiaj oficjalnie zostały potwierdzone cztery nowe postaci. Dodatkowo będzie też piąta postać, którą mamy już obecnie, jest to Extreme Frieza i dostanie on, y, Zenkai. Pokażę wam, który to jest Frieza, a potem omówimy ile te nowe postaci. Zenkai będzie oto ten niebieski Frieza. I naprawdę będzie bardzo mocna i rewelacyjna drużyna postaci Extreme. Jak widzicie, dzisiaj właśnie zmierzymy się w trybie P V P i prze-, przetestuję właśnie tą drużynę, którą tutaj widzicie. Ok. To teraz zabierzemy się za te pozostałe cztery postaci, które, jak już wcześniej wspominałem, są oficjalnie potwierdzone. Dzisiaj był oficjalny filmik przez deweloperów Dragon Ball Legend i okazało się, że Toppo będzie koloru niebieskiego. Będzie boostował tak Rival Universe oraz kolor niebieski. Dyspo, który został również potwierdzony, będzie koloru czerwonego. Również będzie boostował Rival Universe, z czego się bardzo cieszę, bo jak wiecie, to jest mój domyślna drużyna będzie. Oraz boostuje czerwony kolor. I teraz dwie wielkie postaci. Jest oczywiście Jiren, który będzie koloru zielonego. On poza Rival Universe będzie boostował Powerful Opponents. Co jest ciekawe, bo tutaj Powerful Opponents to naprawdę są wszystkie fajne postaci. Merge Zamasu, wydaje mi się, że wszystkie postaci Lineage of Evil i parę innych jeszcze. Co naprawdę można zrobić ciekawą drużynę. I teraz największa postać jest to Ultra Instinct Sign Goku. Będzie on koloru fioletowego i on będzie miał aż trzy tagi. Będzie z epizodu Universe Survival Saga, będzie boostował Gotki oraz Saiyanów. Jak wiecie, Saiyan to jest większość postaci w grze, co może być naprawdę ciekawe. Dodatkowo jest nową, jest pierwszą postacią, która będzie miała unikalny unik. Dowiemy się, jak to wygląda, jak wyjdzie ta postać. Jak wiecie, tutaj i widzicie, mam dziewięć tysięcy. Dodatkowo, z racji tego, że ten filmik od deweloperów obejrzało ponad pięćdziesiąt tysięcy, doda-, dostaniemy wszyscy dodatkowo pięćset C C. Przynajmniej pięćset C C, bo bardzo możliwe, że z racji wyjścia tych postaci dostaniemy jeszcze jakieś inne bonusy. Więc tak, wydaje mi się, że będę miał około dziesięć tysięcy i jestem bardzo ciekawy, ile mi postaci wypadnie zużywając te dziesięć tysięcy, bo na pewno, tak mi się wydaje, że rzucę wszystko. Naprawdę zależy mi na tych postaciach. Poza tym Ultra Instinct Goku i Jiren, no nie wydaje mi się, żeby aktualnie mogło być coś lepszego. Tym bardziej, że właśnie Goku będzie miał ten unik ciekawy i wydaje mi się, że będzie strasznie O P. Więc naprawdę jestem ciekawy i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Dobra, to teraz możemy się zabrać za tryb P V P.
Okej, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ostatnio graliśmy za nią i poza dwoma takimi meczami, które się kończyły dość szybko, z racji tego, że ktoś się nie połączył albo wyszedł w trakcie, to pozostałe trzy były nawet, tak bym powiedział. Jak widzicie, mamy dziesiątą rangę, nic poza tym nie grałem. I zabieramy się do roboty. Tak, tutaj wiem, tego nie pokazuję więcej. Nie testowałem tej drużyny, jestem ciekawy, jak nam pójdzie. I zabieramy się do roboty. Okej, mam pierwszą drużynę przeciwnika. Jest to Vegeta Family. Jak widzicie, ma dwóch zielonych, a my niestety nie mamy żadnego fioletowego, co jest problemem. Ma również dwie postaci fioletowe. Hmm. Weźmiemy ciebie. Freeze nie będę brał. Weźmiemy Rikoma. Oraz... Hmm. A weźmiemy ciebie. Weźmiemy sobie Ginyu Force. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Martwię się, że weźmie te dwie fioletowe postaci, dwie zielone postaci i może być ciężko. Ale damy radę. Nie takie mecz się wygrywało. Poza tym porażka też nie jest najgorsza. Każda porażka czegoś uczy podobno, więc damy radę. Dobra, ma jednego niebieskiego, zielonego i fioletowego. Nie wiem, dlaczego zrobił unik przed nami, jestem ciekawy. Butler naprawdę ma fajną main ability. Bo zwraca mu się, znaczy zwraca, robi mu się ultimate karta, która zadaje mnóstwo obrażeń. Rikom się leczy, więc zamienimy sobie. Dobra, zamienimy teraz na Jace'a. E, jak widzicie, wybrałem go, a z jakiegoś powodu mi się nie zmienia. Ale okej. O, niestety dość mało obrażeń zadajemy. Ale weźmiemy Butlera i zobaczycie, o czym mówiłem z tym ultimate'em. Albo i nie. Ale nawet jak widzicie na, tutaj na Vegecie strasznie dużo obrażeń zadaliśmy. Okej, on się zamieni. Uda mi się uniknąć? Nie uda mi się. Odpalimy zieloną kartę i mamy w zanadrzu Rising Rush w razie czego. Dobra, wiecie co? Zrobię na niego Rising Rush. Bo nie mam żadnej fioletowej postaci na niego. I wie, wbierzemy kartę Blast. Mam nadzieję, że nie zgadnie. I go pokonamy. O, jak widzicie, mieliśmy pecha. Teraz by mi się udało zgadnąć jego kartę. Dobra, zamieniamy na Jace'a.
Zdążę unik zrobić? A, niestety nie. Co on może wybrać? On miał na pewno całą kartę. Dobra, wybierzemy niebieską mimo wszystko. No może być to głupie, a o. Niebieską użył. O, niestety wybrał też Blast. Okej. Dobra, to mamy jedną postać mniej. My niestety Rising Rush nie udało się trafić. O, trafimy go chyba? Nie, albo i nie. Czasami naprawdę nie mam pojęcia, jak to działa wszystko. Czy po prostu ja mam lagi na, na urządzeniu, czy internet jakoś tak sobie działa. No. Na razie właśnie nie będę wymieniał, bo on pewnie zmieni na zielonego tego Vegetę. I potem będziemy mieć problem. Też robiłem, nie wiem dlaczego mu zaliczyło, a mi nie. Dobra, odpalimy main ability, żeby się podleczyć. Wiecie co, mam nadzieję, że zaraz zmieni na zielonego. I będę mógł zrobić Rising Rush na niego znowu. No dobra, idealnie. No, powinniśmy mimo wszystko przeżyć, nie powinno za dużo obrażeń nam zadać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, on się jeszcze leczy. Fajne, podoba mi się ten Vegeta, niestety nigdy mi nie wypadł. Co jest niestety trochę smutne. Odpaliłem Rising Rush, ale z jakichś powodów mi nie zadziałało. Znowu mi nie działa. Rewelacyjnie, nie powiem. Okej. O, en, gorzej nie mogło być. O, dobra, to to jest już przegrany mecz. Zrąbałem na całości. Co prawda, jak widzicie, mam problem, żeby zrobić unik jakikolwiek. Co też denerwujące jest. Czy jak widzicie, nie jest taka jakaś rewelacyjna ta drużyna mimo wszystko. Mimo że Rico jest boostowany przez Radiza, J C przez Nappę. To niestety będzie nasza pierwsza porażka. Chyba że teraz zgadnę Rising Rush, byłoby fajnie. Wybierzemy to Blast, może znowu wybierze to samo. Oby. To było miło. O, niestety. Jak widzicie, nasza pierwsza porażka. No źle niestety rozegrałem to. Za bardzo się ucieszyłem tymi nowymi postaciami, się nie skupiłem na rozgrywce. Okej. A teraz musimy resztę wygrać. Patrzcie, wygrałem, przegrałem w karierze, mu dopiero mój dwudziesty mecz. A raczej z racji tego, że mało grałem niż, niż taki dobry byłem. Ale no zawsze coś. Okej, to zabrałem się za, do drugiego meczu. Kto wie, może teraz po prostu biorę sobie właśnie Radiza, Nappę i Freezę. Zobaczymy, jakie będą postaci przeciwnika.
Okej, mamy kolejną postać. Jak widzicie, ma rangę o wiele wyższą naszą, to R P w sensie. Kogo on mógł wziąć? Na pewno będzie Vegito Blue. To weźmiemy Freeza. Bardzo możliwe, że weźmie Goku Black Rose. Hmm. Wiecie, zrobimy tak jak... Weźmiemy Raditz, albo dobra, weźmiemy Ricoma i Butlera. Mam nadzieję, że się nie pomylę. Jak teraz przegram kolejny mecz z nimi, to po prostu będę brał Radiza i Nappę. I poczekamy, aż dają, dadzą temu Freezie niebieskiemu Zenkai i po prostu jak będę sobie grał Freeza Force, to będę grał tylko tymi postaciami Zenkai. O, ten Trunks jest tankowny. Widzicie, mało mu obrażeń rozdałem. Patrzcie, Vegito Blue nie wziął. To jestem, powiem wam, w szoku. Dobra, teraz poczekamy i mam nadzieję, że mi się uda. O, nawet ładnie. Powinniśmy wygrać. I tak się też dzieje. Co, weźmiemy sobie Ricoma. Dobra, on zrobił unik. A, mi z jakichś powodów nie udało się <laughs> go zrobić. Dobra, teraz mi się uda. Dobra, weźmiemy Butlera. Odpalimy main ability i zadam mu dużo obrażeń. Chyba że zmieni w międzyczasie. Okej, tego się nie spodziewałem kompletnie. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa wszystko. Coś musi strasznie zmieniać w tym, tym w rozgrywce, bo naprawdę nie mam pojęcia, co się dzieje. Dobra, zrobimy Rising Rush, nie będę się bawił. Mam nadzieję, że teraz po prostu nie zgadnę. Strike weźmiemy. Normalnie bym wziął zieloną, ale boję się, że wybierze. No dobra. O! Dzisiaj przeciwnicy Blast non stop wybierają, więc muszę to zapamiętać. Patrzcie, jeszcze go nie zabijemy. Albo jednak nie. Co to dobra. Dobra, zrobimy tak. Nie wyszło, oczywiście. On teraz ma dwa ultimate i będzie miał też Rising Rush, więc muszę uważać. Dobra, on się leczy. Oj, coś się stało. Widzieliście, jak zlagowało? To było straszne, dziwne. Dobra, zamienimy na Freeza, odpalimy main ability. Zrobimy blast, bo nie wiem, co on będzie robił. Aha. Nic. Zlagowało. To myślę, że mu dość sporo życia powinno zabrać. No mniej niż bym chciał, ale... Dobra, wiem, że on nie ma Rising Rush. Jak widzicie, on robi... <laughs> Ciągle robi to samo, a mimo to ja robię błąd.
Naprawdę jakieś są, jak widzicie, opóźnienia są straszne. Dobra, pamiętajcie, że Rikon ma jeszcze umiejkę, która leczy, więc nie ma co się martwić. Są jakieś problemy z łączem. Wydaje mi się, że to z winy przeciwnika mimo wszystko. Wiecie co? Podleczymy się. Robimy mini atak. Okej, wyszedł z gry. Czy jednak były problemy? Albo po prostu sobie odpuścił i sam wyszedł, bo mu się nie chciało już. Jak widzicie, jedna porażka. To możemy śmiało nazwać wygraną. A tak czy jakbyśmy to... byśmy go pokonali. Dobra. To szukamy kolejnego. No już będzie trzeci mecz. Okej, mamy trzeciego przeciwnika. Nie ma ekwipunków do postaci. Kefli nie ma wymaksowanej. Dobra, z racji tego, że ma trzech czerwonych, to weźmiemy Rikuma. Zielonego, ten Goku jest przegięty, to weźmiemy Freezę i weźmiemy... A weźmiemy tą samą drużynę, co chwilę wcześniej. Dobra. O, jaki nick ma nasz przeciwnik. Ja się nawet nie ośmielę próbować rozszyfrować go. Mam nadzieję, że to ładowanie jego to nie będzie wpływało na rozgrywkę. No to było strasznie męczące. Oj, tu się coś... Dobra, martwiłem się, że już coś się stanie. Dobra, palimy zieloną. Dobra, jak widzicie... O, no widzicie, z racji tego, że Kefla jego nie jest wymaksowana. Popatrzcie, Freeza go praktycznie na ją. Na trzy hity niszczy. Szal, dopóki się nie zamieni, to jest naprawdę słaby. O, dobra. <laughs> Szybko się zamienił. Ale z jakiś powód nie zdążyłem go mili zrobić. Godzina ma drużynę Bergamo, Shallot i Kefla. O, to nawet powiem wam, że się nie spodziewałem, że Milia tak też jakby to odbija. Jego zielona karta. Dobra, nieźle. Zamienimy na Freezę. Dobra, jak widzicie, zginie. Albo i nie. Ale to Shalotowi zadałem bardzo dużo obrażeń.
本当の地獄を見せて差し上げます。では。
Kto wie, czy on nie zginie.
消えてなくなれ。
Nie, przeżył. Eee, widzicie, jak są lagi? Nie mam pojęcia, co się dzieje. I pewnie unik zrobi idealnie, oczywiście. O, ale to jest straszne. Czy jednak były problemy z jego łączem? No to się beznadziejnie takie coś gra. No, o dobra, i uniknę, mam nadzieję. Dobra. Widzicie? Ja nie wiem, czy to nie jest specjalnie tak zrobione. Bo to już jest chamstwo. Coś takiego. A, też robiłem unik, ale z jakichś powodów mi nie, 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 ten nie udało się. Oczywiście chciałem Rikumem odpalić tą kartę, ale nie wyszło. O, to jest straszne takie coś. Widzicie? I to jest właśnie to, z czym mam zawsze problem w tych, w P V P. A, uniku mi się nie udało zrobić oczywiście. Po co? No, Rising Rush nie ma. Ja odpalę sobie main ability, żeby się podleczyć. Dobra. No, to jest straszne. Jeżeli to przegram, to sobie robię przerwę od tego, nie? Od, od P V P, bo to jest żart dosłownie. Widzicie, co tu się dzieje. On wszystkie idealne uniki robi. Nie wydaje wam się to podejrzane? Dobra, robię to i robię Rising Rush. Mam nadzieję, że to się szybko skończy, bo to jest straszne. Bierzemy... Ostatnio wybiorę Blast. Dobra, bierzemy Blast. Mam nadzieję, że teraz nie trafi. Czy to był inny przeciwnik? Już nawet nie pamiętam, widzicie? Nie, to był inny przeciwnik. Po takim czymś mi się po prostu odechciewa grać. Bo to jest podejrzane, że koleś robi idealnie wszystkie uniki, wam laguje podczas jakiejś najprostszej akcji. O, nie powinno tak być. Powinny być pokazane, tak jak w niektórych grach są jakby trzy paski łącza, że jest czerwony, żółty i zielony i po prostu jeżeli ktoś ma gorszy łącz, to się nimi łączycie i tyle. Żebyście mogli mieć wybór, a nie tak was daje do jakiegoś losowego kolesia z drugiego końca świata i musicie grać. I takie coś, na, taka wygrana jest bardziej frustrująca niż przegrana z tym pierwszym kolesiem. Przecież to jest straszne. Zagramy ostatni mecz. Bo naprawdę, jak widzicie, już mi się ciśnienie podniosło. Dobra, wiecie co? Bo ten czwarty mecz tak długo mi szukało, że sobie odpuścimy po prostu dzisiaj i nie będziemy go grać. Jak widzicie, i tak jedną porażkę zaliczyliśmy. Nie jest to najlepsza drużyna. Może ja po prostu źle jakąś ją dobrałem albo nie potrafię nią grać. W następnym filmiku wybierzemy jakąś inną, ciekawszą, może niekoniecznie z postaciami Extreme. I mam nadzieję, że pójdzie nam zdecydowanie lepiej. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!